Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami właśnie wystartowała, a my jesteśmy tuż po pierwszym odcinku show. E, dużo się działo, nawet ciężko od czegoś zacząć, ale może zaczniemy od wydarzenia numer jeden tego wieczoru, a mianowicie Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz potwierdzili oficjalnie swój związek. E, taniec tańcem zdobyli trzydzieści cztery punkty, uplasowali się na trzecim miejscu w tabeli, więc e, wynik dobry. No ale o wszystkim media się rozpisują tym, co działo się tuż po ich zejściu z parkietu, a mianowicie Marcin Rogacewicz po pytaniu Pauliny Sykut-Jeżyny, czy jest szczęśliwie zakochany, czy on i Agnieszka są szczęśliwie zakochani, potwierdził to całując swoją partnerkę w usta przed milionami Polaków, więc teraz o tym rozpisują się media, internauci dyskutują, czy było to potrzebne, czy niepotrzebne, czy takie potwierdzenie związku na wizji jakby nie przeczy wcześniejszym założeniom Agnieszki, która prosiła o uszanowanie jej prywatności. Wydarzeniem wieczoru numer dwa myślę, że też, że był taniec Katarzyny Zillmann i Jani Lesar, które były najlepsze tego wieczoru, co potwierdził w rozmowie z Faktem Rafał Maserak i Tomasz Wygoda. Trzecim wydarzeniem też może być z pewnością występ Tomasza Karolaka, który rozbawił internautów, rozbawił miliony widzów przed telewizorami, gdyż taniec nie poszedł mu najlepiej. Co ciekawe, sam Tomasz Karolak nie wiedział nawet, że jego para to para numer jedenaście i w głosowaniu mówił, żeby ludzie głosowali na parę numer siedem, a para numer siedem to Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, co też rozbawiło internautów, że przygotowując się tygodniami już do programu, nawet nie zdążył zapamiętać, jaki numer ma jego para. Redakcja Faktu dotarła także do wyników głosowań widzów i dowiedzieliśmy się, że największą sympatię widzów zyskał Mikołaj Bagi-Bagiński, influencer, który w parze z Magdaleną Tarnowską wytańczył dwadzieścia dziewięć punktów. O pozostałych dwóch parach, które również uzyskały ogrom wsparcia widzów, możecie przeczytać na naszej stronie internetowej fakt kropka p l. Zapraszam też do śledzenia naszych materiałów na YouTubie, Facebooku i Instagramie. Tam dużo, dużo, dużo informacji o Tańcu z Gwiazdami zakulisowych, których nie znajdziecie na innych portalach. Zapraszam serdecznie.